Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam! Tak jak się niespodziewanie e, przestałem nagrywać, taki niespodziewanie się pojawiam. Wyświetlam. Jesteśmy na gryce. Kontrolnie. Pierwsze co, bo tak po drodze prosto jadę, w sumie do domu jeszcze nie dojechałem, ale mówię, mam po drodze, to zajadę na to grykę, zobaczymy. No i co? I wygląda to nawet, nawet. Nawet, nawet. Nie popalił jej oprysk. To jedyne, co mogę powiedzieć. Jakieś owady latają, zakwitła. Dosyć, nie wiem, coś mi się wydaje, że może przyrzadko, cholercia wie. Tutaj gdzieś było niedosiane i perz zaatakował silnie. Tam jest drugi kawałek, widać z daleka. No ona tako wygląda nawet ładnie. Tutaj było też posiane, ale tutaj jest siane już któryś rok, nie wiem czy nie jest piąty. Gryka po gryce i tak całe życie. I kurwa nie wiem, zadusiło ją za... Nie da się... Yy, nie mogła się przedusić jakoś dziwnie, bo tutaj nawet i prysnąłem też. I chyba już po prostu ta gleba ma dość, jeśli chodzi o grykę. Yy, bo tutaj było siane tym samym sposobem siewnikiem w sekundę później. Tak jakby. No zaraz pojedziemy na dwa jeszcze kolejne pola. Ja tak jeszcze dodam tylko, że Ursus niedługo powinien się pojawić u mnie, bo już Mateusz z mojej strony dostał praktycznie, no praktycznie wszystkie te materiały, które tam miałem dowieść, swoje zaplanowane, no to tam są w drodze, można powiedzieć, ostatnie. No i, i czekamy jeszcze tam, tylko żeby się zmobilizować i, i, i tam parę części jeszcze dokupić trzeba, detali dużo. No i myślę, że już, no kurczę, co tu dużo gadać, no w lipcu to na pewno. W lipcu to na pewno. Jedziemy na drugie pole, bo tutaj to tak nie, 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 nic ciekawego nie widać. Ach. Nie, no to tutaj już od razu z drogi widać, że lepiej wygląda. Tutaj z drogi widać, że od razu lepiej wygląda. Jest przede wszystkim dużo wyższa. Tam jak widać stoją ule, yy, czyli ten właściciel pasieki, tak jak się umawiałem, przywiózł. Druga część pól jest tak za domami w prostej linii, można pokazać palcem. I tam są, tam jest druga, drugie kilka rodzin. E, tak więc tutaj będzie trochę wspomagacz dla tej gryki.
No i co widać? No jest biało po całości na polu. Fajnie to wygląda. Ona sobie jeszcze będzie rosła, tutaj deszcze dopadują. Pierwszy raz grykę w życiu sieję, posiałem. Tak więc w ogóle się nie mogę wypowiedzieć jakoś szczególnie, oprócz tego, co sam widzę i dotykam. <clears throat> Mam nadzieję, że jest dobrze, bo w sumie nie mam porównania. Tak jak się jechało przez kraj, to w ogóle nie widać gryki, w Niemczech to w ogóle nie widać gryki. Yy, tutaj dopiero gdzieś lubelskie trochę, ale to mniej więcej chyba tak samo wszystko. Nie wiem, czy, czy ona powinna być już większa w tym okresie czasu, czy nie. Czy ona jest w porządku? No tutaj jest jakaś wyższa, nie? Gdzieś też ona tak trochę falami idzie, pewnie e, gdzieś jakieś zasobności są też falami rozrzucone po polu. No nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądało za jakiś miesiąc, dwa. Ważne, że odkąd posiałem, bo dokąd, do czasu, kiedy posiałem, kiedy siałem, było sucho. A odkąd posiałem, cały czas deszcze przepadują, nie? Tak więc ta gryka nie brakuje jej, mimo że stanowisko jest słabe, bo gdzieś tam na piachu, to wody jej tutaj nie brakowało. Ale słyszałem, że Teksas gdzieś tam się odmładza, bo przy suszy jakieś tam gdzieś trochę popadał, mi opryskiem go trochę zmęczyłem i no z tego co wiem, jeszcze nie byłem, że, że to co tam popadało trochę poschło, to teraz się odmładza, kwitnie. No i jest kłopot, bo pewnie trzeba będzie z Roundupem wjeżdżać. Ale podejrzewam, że na to pole przyrośnięte jęczmieniem, co miałem, też trzeba będzie Roundupem wjechać, żeby... Yy, bo tam może, tam chwasta dużo było znowu, nie? I żeby to się dało kosić i to jako tako wyglądało, to pewnie trzeba będzie i Teksas, i, i, i tamto pole, te dwa pola yy, potraktować yy, herbicydem totalnym. No ale jeszcze nie byłem, nie widziałem, tak więc yy, tylko tak z, z opowieści yy, mówię. Yy, I jeszcze po drodze będziemy mijać jedno pole, to i tam wstąpię i pogadamy chwilę. No i jesteśmy na trzecim polu i jakoś słabo to wygląda, to trzecie pole. Najgorzej, a to było pierwsze siane i ono dobrze wyglądało. Nie wiem, czemu ono tu tak padło. Znaczy ono nie padło, ono, ona, ta gryka jest niska tutaj strasznie. Listki malutkie. Niska. Ciekawe, czy po całej całości pola.
Tutaj może z niej już niewiele być. Ona niby się troszkę chyba podnosi ku górze, im dalej od tego brzegu. Ale nie wiem, no tutaj to jest strasznie rzadko. Nie umiem wytłumaczyć dlaczego. Yy, możliwe, że pH. Badań na tym polu jeszcze nie robiłem nigdy. Mam je drugi czy trzeci rok. No i chyba będzie trzeba w tym roku zrobić, chociaż tutaj wapno i tak poszło, i tak poszło. Tutaj bez badań wiadomo, że trzeba dawać. I w tym roku pójdzie jeszcze raz po gryce. Yy, ale badania pewnie też trzeba zrobić. No poszło magnezowe, teraz będę chciał dawać yy, kredę yy, o większym stężeniu wapna. Po prostu. No i co? Jadę do domu chyba. Tak chciałem powiedzieć, że nie będę tak chyba zbyt często nagrywał tych filmów. Tutaj to nawet mokra ziemia jest. Tutaj chyba padało niedawno. Nie będę nagrywał chyba zbyt często tych filmów z tego względu, że czasowo ja już trochę jestem rozciągnięty za mocno, bo tam w Niemczech mi się trochę rozrosło niespodziewanie i w ogóle to będę musiał wracać niedługo, bo tam trzeba pilnować trochę tego wszystkiego. Tynkarzy trzeba, o właśnie, może jest ktoś chętny? Kurde, znowu. Trzeba ekipy, ekipy tynkarskie. Ekipy tynkarskie trzyosobowe, trzy dwuosobowe ekipy tynkarskie, najlepiej z własnym agregatem i sprzętem busem. Jak nie, to będzie dla Was agregat sprzęt bus. Chętnych do pracy na wyjazd za cztery razy lepszą stawkę niż w Polsce. Zapraszam, mieszkanie ogarnę, wszystko ogarnę, pomogę, dwie ekipy już tam działają. Trzeba jeszcze z osiem. Co najmniej tyle roboty jest, można nawet dwa domki na raz brać jak trzeba. E, czyli chętnych, e, tylko ekipy prawdopodobnie, chyba że naprawdę, nie wiem, będzie ze sześć osób takich e, pojedynczych tynkarzy, że będzie można dwie ekipy zmontować. To byłoby fajnie też, no bo tak ciężko jest. Mam nawet na telefonie dwóch, a zresztą co tam będę gadał. No po prostu fajnie byłoby ekipy, lepiej byłoby ekipy. Gdzie tu jeszcze grykę mam blisko? Nie mam już tutaj, już wszystko jest tam daleko. No pojadę pewnie zobaczyć, jak reszta wygląda, bo zdziwiłem się, jakby to było wszystko tak samo, no to okej, to znaczy, że wszędzie jest tak samo, a tutaj coś, jedno pole słabsze, drugie mocniejsze, trzecie jeszcze słabsze od tego pierwszego i, i nie wiem, o cholerę to chodzi. Także trzeba będzie tutaj się jeszcze rozejrzeć trochę na, po całości pól i stwierdzić, może jakieś wnioski się wyciągnie. I co? No i jadę do domu. Zmęczony jestem, parę godzin jadę. Ja tam się... A tutaj zobaczcie, czym się buja, czym się bujnęłem. <clears throat> trzysta siedemdziesiąt koni na cztery, na cztery łapy kuty, na cztery kapcie kuty.
Powiem wam, samochód marzenie. Samochód marzenie, ale opłacać to się może nie opłaca, ale warto na pewno, nie? Także widzimy się w kolejnym filmie, ale tak jak powiedziałem, zbyt dużo tego nie będzie, bo czasu mam mało, a do zrobienia dużo. Yy, może chyba, że bo od poniedziałku tutaj pracownik będzie. Yy, Kuba. Kuba będzie. Może on będzie chciał nagrywać. Może on coś będzie wam pokazywał dalej. Zobaczymy. Trzymajcie się, do następnego. Niech plon będzie z nami.